A, jest zła wiadomość. Pomyliłem się. Jednak muszę mniej ważyć.
Co musisz?
Mniej ważyć. 77,6. Musiałem ważyć 78 kg, tak myśleliśmy, a jednak muszę ważyć 77,6, czyli 400 gram mniej.
Jeszcze kilogram, no.
Limit jest 77.
Rzućmy.
A myślałeś, że będzie 77, 7, 7.
No, czyli muszę 2,5 kg zrzucić.
No, spoko. Tak. Pam. Pam, pam, tak, konwencja. A
Właśnie kurwa kręcił się w baniu już, nie?
ma się grzać, nic nie będzie.
Ja od rana nic nie piję, nie jem.
Będzie się czuł przechujowo od rana.
No. A do kamery mówię, że tak jest niestety. Wagi się nie zrobiło. 2 kilo brakuje.
Da radę?
100%, to jestem pewny. 2 kilo dzień przed to żaden wyczyn, także na pewno będzie lajtowo waga zrobiona. A założymy rękawice w razie. Nie chcę, żebyś się spinał, tylko poruszał, nie? Pam, pam, tak, bardzo ładnie. Trzymaj łapki, nie? Proszę.
Jak się czujesz?
Normalnie się czuł normalnie, dobrze, ale mówię.
Chodź, przepraszam.
Czuję się, jakbym gorączkę miał. No zmęczony, ale jest git. Widzowie, widzicie, jak cierpię przez cały ten odcinek, tak cierpię, tak się męczę. Musicie mnie wspomóc, mam 0 sponsorów, jedyny mój sponsor to 7 More 7 i CBDX. Możecie zgadnąć, że mi obaj nie płacą. Kupcie galę z mojego reflinka, link oczywiście w opisie i pomóżcie Żydzia, jeżeli wspomogłeś, napisz kupiłem, to przypnę ci serduszko i ładnie podziękuję. Mam nadzieję, że sprzedamy chociaż 10. Nie, serio, pomóżcie. Cały spocony, w głowie mi się kręci od braku wody. Tak to jest.
Tak masz mniej dzisiaj niż zakładałem, że będzie, więc jest naprawdę okej.
No, spoko, git, git. Za to jutro będę kurwa w pełni sił naładowany i w sobotę chcę knockout.
Najgorszą częścią przygotowania i startów to zrobienie wagi. To ci powie każdy zawodnik. To jest najgorsze, kurwa, co może.
Muszę mi choroba popsuła plany, nie? Bo tak to bym miał kurwa już teraz zrobioną wagę. O, ja jestem taki kurwa zajebisty, że mi władca piekieł zakupy robi, dzięki.
Nie ma problemu, mordeczko, dla ciebie wszystko.
Spoko, start do pokoju weź zanieść.
Dobra.
Dzięki, dzięki. Zobaczył trening medialny, a czy trening medialny, teraz przygotowania i zapytał, czy czegoś nie potrzebuje.
I luźnie. Chodzisz, chodzisz, nie za dużo. To nie jest trening, to jest rozruch. Jak tylko sam się wiesz, jak sam się nie zepniesz, nie zestresujesz za mocno, bo jak wiesz, wyjdziesz kurwa taki zapieczony, no to sam sobie zrobisz tak naprawdę krzywdę, nie?
Bardzo dobrze.
Jak będziesz luźniutko podchodził do tego tak jak na treningu, bawisz się tym, rzucasz rączkami, no to wtedy będziesz...
Mam dużo luzu psychicznie, chociaż tutaj też jestem, nie wiem, czy przez zmęczenie tak mam, czy po prostu mnie to nie dotyka, ale czuję się zajebiście, nie?
To jest podstawa, chłopie, to jest podstawa. To jest to, co ci mówię, wiesz.
Mentalnie zajebiście.
Tlen zaczyna się od głowy, nie? No to jest od tego tak naprawdę to, ile wniesiesz kondycji do walki, to zaczyna się tutaj.
No kłam.
Hop, na tej stronie. Tak. Nie, i na dół.
Kurwa, zjebałem.
Nic nie zjebałeś.
Czekaj, zawiążemy buta.
A z tymi butami to też jest kurwa już paranoja.
No, ale bo rozjebiesz se, staniesz, połamiesz i będzie chuj, pec, nie będzie walki.
Odejdź, o. Tak jest. O. Głowa jest wyżej, za bardzo wyżej. O właśnie. O to mi chodzi. I to już śpi. Po takim idzie spać.
A to nie było na swojej siły.
I on nie ma być z całej siły. To taki siada. To nie, że ty będziesz chciał z całej siły.
W sensie takie luźne, że okej.
Jak będziesz chciał z całej siły, to się zepniesz.
Okej.
Ty nie masz... Właśnie kurwa, cała filozofia polega na tym, że nie masz chcieć bić z całej siły.
Okej.
To kurwa to jest to, nie? Leci ręka, to siada. Tu nie potrzeba mieć, to wiesz, to nie jest kurwa ciężar. Tu nie masz mieć siły, masz rzucić tą ręką. I to jest luz. O to chodzi.
Jak przegram, to jego wina. Puncher, Kasper Mielnik.
Po części podnoszę odpowiedzialność za to, ale wiesz, no, za twoje jaja nie.
On mnie uczył.
Pancer Kasper Mielnik, człowiek bez insta.
Ja podnoszę odpowiedzialność. Odpoczywaj. 8 dych teraz. Popatrz. Widzisz? To już jesteśmy w domu. Do rana masz kurwa bez niczego.
Bez niczego.
Bez niczego. Wylejesz się kurwa, wypocisz się, jest kurwa kilogram na dzień wcześniej.
Jesteśmy w chacie.
To jesteśmy w domu.
No i gitara.
I kurwa patrz, piękna dłoń, zobacz. Dobra, jest gitara. Rafał, tam zbliż sobie tylko pyszczek, wylejesz się przez noc i jeszcze wypocisz, no bo cały czas parujemy.
No.
Więc rano, nie wiem, jak przyjdziemy się zważyć, jakby tam kurwa 200-300 gram było, to luźny treninżek robimy tam, tak jak teraz i jest waga. Bez żadnego odwadniania, bez żadnych saun, wszystko gitarka.
Jak się czujesz?
W porządku, teraz po treningu jestem, to czuję się okej. Myślałem, że to czuł się dużo gorzej, zważywszy na to, że nic nie jadłem i nie piłem cały dzień. A to choroba, nie? Jakby nie był chory, tak mówię, zaraz zrobił kategorię wagową. Ale zachorowałem i jadłem ile popadnie, żeby się zregenerować.
Ale ty ją zrobiłeś. Ją zrobiłeś, tak wygląda robienie wagi przez wagę.
Znaczy nie jadłem, ja chciałem po prostu wejść na wagę i nic nie musieć robić, nie?
No nie, to tak się właśnie robi, że kilo zostawiasz.
No to jest ideolo. Czyli tak planowałem. <laughs>
Jak tutaj się Rafciu sprawował przez cały okres
Przygotowawczy?
przygotowań?
Bardzo dobrze. Trenował sumiennie, ciężko. To jest pracuś, lubi ćwiczyć i to jest podstawa tak naprawdę do tego, żeby być w sporcie. To jest to, żeby lubić się zmęczyć i być cały czas na sali. No i on kiedy mógł, to był. Przerwało nam tak naprawdę tylko jakaś choroba, infekcja, a tak no to cały czas widział na sali i zapierdalał mocno. Więc na tyle, na ile mogliśmy tutaj zrobić pracę, to myślę, że jesteśmy w 100% przygotowani. Bije mocno, jest charakterny, więc jestem przekonany, że będzie do przodu.
A wiesz, on tak mówi, bo ja stoję obok i wiesz, i się boi. Ja bym odszedł było zapytać.
<laughs> Ta, ty jesteś groźny.
Ja wiesz, jestem teraz przed walką, jestem w formie. A tu o.
Zapomnieliśmy, że jesteś groźny. Jak wygląda sytuacja z Rafciem? Mentalnie.
Psychicznie, mentalnie przygotowany miazga. Jest miazga. Trzymamy spokój, nie ma żadnego stresu.
No można.
Jutro tylko czekamy na kortyzol szatniowy.
No, za chwilkę tak. Jeszcze mnie trochę trzyma, jeszcze ja muszę się napić.
Robimy lekkie wyciszenie, pobudzenie, optymalizujemy to. Tu nie ma właściwie nic do roboty. Nie? Urodzony fighter.
To po walce tak lepiej tak po walce powiedzieć, bo potem jest wstyd.
Naturalny talent.
<laughs> Jakby wyszło nie tak jak trzeba.
Nie no.
Jedynym powodem, jeszcze tutaj, jedynym powodem, dla którego ten człowiek może przegrać, to jest kondycja.
<laughs>
Nic innego, bo i technicznie, jak na ten okres przygotowawczy, jaki mieliśmy, to technicznie bije naprawdę bardzo ładnie, więc koordynacyjnie, ruchowo to jest talent do tego sportu i bije bardzo mocno. I tak naprawdę to są mocne ręce, mocne kopnięcia, więc tylko kondycja tutaj może być ewentualnie słabym punktem, który przeważy nad przegraną, ale tego kompletnie nie zakładamy, bo mamy dobrą taktykę
Kondycję nadrobimy sercem i głową.
i mądrze tak naprawdę rozłożymy te siły i przeciwnika, jakiego mamy, też nam pozwoli na to, żeby wygrać, bo <laughs> szybciutko tę walkę.
Najgorsze jest to, że mimo, że mam sobą kondycję, to jest najlepsza kondycja w moim życiu. <laughs> I to jest to. Nigdy nie czułem tyle tlenu, nie? Naprawdę.
No tak, no. No mówię, mieliśmy tam jakieś potknięcia w postaci chorób i to przed samą walką, 2 tygodnie. No i to jest niepokojąca sytuacja, no ale myślę, że przez to, że pracował sumiennie przez te 3-4 miesiące, to ten tydzień ostatni jakoś specjalnie nam tutaj nie popsuje planów i będzie naprawdę dobrze.
No, czyli nie kłamali, jestem groźny.
Co chcesz powiedzieć?
Pokażę wam, w jaki sposób mogę wodę pić. A chodź, Jasiu, chodź. I to jest chyba najgorsze. Chuj w tą walkę. W ten sposób muszę wodę pić. Mam Saharę w ustach jak skurwysyn, się napić nie mogłem, musiałem tylko usta przepłukać, bo mi brakuje kilograma do kategorii wagowej. A to nie było celowe. To nie było celowe. Wynika to z tego, że zachorowałem, dużo jadłem i trochę przytyłem. I teraz muszę wodę zrzucić. Nie przeszedłem dużo za ciężki, bo tylko kilogram. No ale ten kilogram trzeba zbić. Więc, która jest godzina?
Nie wiem, nie pamiętam.
22 gdzieś, nie?
No jakoś tak.
Od 12 godziny wody nie piłem i nic nie jadłem. Ale czuję się lepiej niż myślałem, że będę się czuł. Czuję się lepiej niż myślałem, że będę się czuł. Teraz tylko zasnąć. Zasnąć będzie kurwa najgorzej, ale jak zasnę, jestem w domu. Jestem w domu i czuję się zadowolony. Presja? Zero. Nie czuję nic, nie? Tak po mnie jak widzisz, Jasiu, widzisz, żebym się stresował?
No nie.
Zero, nie? Zobaczymy, jak będzie w dniu walki. Coś tam na pewno poczuję, bo to chyba nieuniknione. Ale samo poczucie poza tym takim przemęczeniem spowodowanym brakiem nawodnienia jest zajebiste, kurwa. Jest zajebiste. Tylko łóżka mogły być wygodniejsze. Dali takie, kurwa.
Lampucerskie. Dobra widzowie, ja jestem już po wszystkim, już mam dosyć, jestem w łóżku, ale stwierdziłem, że szybkie typowanie wam zrobię, a tak naprawdę szybkie, bez jakiegoś większego gadania, żeby ten vlog nie był za długi. Pierwsza walka, Patrykos kontra Kubak Post. Nie będziemy patrzeć na kursy, patrzymy tylko i wyłącznie na walki, kto uważam, że wygra, jak czuję. Ja osobiście stawiam na Patrykosa, bo uważam, że w pierwszej walce się super pokazał, więc myślę, że jest faworytem. Tak ja bym postawił, Rudy wygra, zwłaszcza że on całe swoje życie tak jakby pod fame przypasował i jemu zależy bardzo, żeby się z walk utrzymywać, a jak przegra, nie będzie to możliwe, bo z rekordem 0-2 i z niewielkimi zasięgami w internecie po prostu go wyrzucą mimo sympatii, tak mi się wydaje. Kolejna walka to jest moja walka, tą walkę będę skipował z racji takiej, że to będzie nieobiektywne. Japczan, Sutonator, ej, mega ciężka walka do wytypowania. Japczan niby ma doświadczenie, bo jedną walkę ma już za sobą, a to jest podobno bardzo ważne, ale z drugiej strony robił kategorię wagową i jest przemęczony bardzo mocno. Za to Sutonator wpierdala tyle, ile wejdzie. Bardzo ciężko im powiedzieć. Japczan ma super psychikę, ale Sutonator wydaje się, że też psychikę raczej ma. Kurwa, jakiś śmieć mi gra cały czas za oknem! Ja nie zasnę, jak będzie mi tak grał, ja nie zasnę, stary, słyszysz to? W jacuzzi, kurwa, siedzą na zewnątrz. Ale zajebista akcja w ogóle to jacuzzi. Tylko czemu tam sami faceci siedzą?
No bo dup nie ma, Boże, głupie pytania zadajesz.
Chuj. Dobra, wiesz co? Ale nie będę wnikał, bo znowu się okaże, że ktoś z fejmu tam jest i to będzie mi groził, że mi wpierdoli. Chuja mi wpierdolisz, mam plecy na mieście we Wrocławiu, wszyscy mnie znają. Ez? Nie będzie, że Japczan, bo już jedną walkę ma za sobą. Pączek Malczyński, wiem co potrafi Malczyński, nie wiem co potrafi Pączek. Pączek się dobrze pokazał w pierwszej walce, fajnie tam polował na mocne sierpy. Faktycznie było widać, że Patrykos to czuł, ale mimo wszystko wydaje mi się, że Malczyński potrafi korzystać z zasięgu po pierwsze, po drugie mocno dynamicznie uderza i myślę, że jest tutaj faworytem zdecydowanym. Ile ma walk? To jest jego siódma walka chyba, nie?
Nie wiem, nie pamiętam.
Chyba siódma, a Pączka druga. To też ma olbrzymie przełożenie. Malczyński moim zdaniem to wygra. Linki Master kontra Way of Blonde. Totalnie nie mam pojęcia, walki kobiet mnie nie interesują, nie chcę nikogo urazić, ale uważam, że stawianie walk kobiet jest zbyt ryzykowne, więc ja bym tutaj po prostu zrobił wyliczankę. Obie mają szanse wyrównane, 50-50, nie potrafiłbym wskazać faworyta. Potem mamy jeszcze Szeligę i Araba w stójce K1, ze względu na to, że jest to K1, wydaje mi się, że jednak Szeli wygra przez siłę ciosu, że może go ustrzelić. Za Arabem przemawia kondycja, moim zdaniem albo Szeli przed czasem, albo Arab decyzja. Też mniej więcej 50-50, ale postawiłbym na Szeligę, bo też go dzisiaj widziałem, wydaje się być bardzo zmotywowany, a Arab jest taki troszeczkę wyciszony. I ta motywacja wydaje mi się, że może mu pomóc w wygranej. Popek Stormin. Popek też napuzowany. Widziałeś, co dzisiaj robił na odprawie?
Nie było mnie tam.
A okej, to była odprawa i tak sobie siedzimy, siedzimy i Popek nagle wstaje i mówi: kurwa, ale mnie nosi, ja pierdolę. Stał sobie, tak pochodził przez 10 sekund i z powrotem sobie wrócił na siedzenie. A Normana nie było. Ale myślę, że tutaj kondycja ma olbrzymie przełożenie, no i jednak walczy z zawodowcem i to z takim, który już naprawdę stoczył mnóstwo walk i wydaje mi się, że jednak Park to wygra. No to doświadczenie jest zbyt zabójcze. Myślę, że będzie potrafił Popka wymęczyć, nie? Ostatnia walka to walka Sergiuszka. Nie widziałem jego treningów na żywo, ale widziałem filmy, jak tarczuje, widziałem tarczę Unboxala. Wydaje mi się, że Sergiusz wygląda jednak na tych tarczach sporo lepiej.
No i plus ta psychika jednak jest po jego stronie. Chłopaki ćwiczą po 3 miesiące, więc na pewno tutaj nie będzie jakichś mocnych ciosów, które będą zwalać głowę. Myślę, że ta walka wbrew temu, co mówi Sergiusz, potrwa full dystans, tak ja tak myślę. I uważam, że Sergiusz ten full dystans wygra. I stawiałbym tutaj zdecydowanie na niego i jemu też kibicuję. Będę się pewnie stresował, jak będzie się bił ostatni, ale kurwa, nie mogę się doczekać. Chcę szybko skończyć swoją walkę i pójść oglądać inne, nie? Ogólnie ta karta walk mi się bardzo podoba. No i to by było na tyle, nie? Jak chcecie się zasugerować, to się sugerujcie. Róbcie, co chcecie. Ja tak sobie zatypowałem sam z siebie, bo dużo osób o to pytało. A teraz co? Jedyne, co możecie zrobić, to trzymać za mnie kciuki, dlatego że za 2 dni już będę się napierdalał, a teraz tylko jeszcze jadę na miasto, to też jest najlepsze, <laughs> jadę na miasto z trenerami. Oni idą jeść, a ja będę siedział i patrzył, jak wszyscy jedzą. To będzie kurwa ciężkie, Jasiu. Dobra, to dziękuję wszystkim, trzymajcie kciuki, a jeszcze to chciałem podziękować przy okazji za olbrzymie wsparcie, które mi daliście przed walką. Serio, dużo osób pisało komentarze na privie, na live'ach, jesteście super. Dzięki wielkie i mam nadzieję, że widzimy się na filmie już po walce, kiedy dziękuję wam za to, że przeżyłem fajną przygodę, bo wygrałem. Oby. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia niebawem. Nara.